Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym materiale przedstawię Wam, jak pobrać Skin Changera. Zapraszam do oglądania. A więc dobra, żeby pobrać Skin Changera, musimy wejść na tą właśnie oto jest tę stronę c s changer kropka r u, link będzie w opisie, i zjeżdżamy na sam dół. Nie klikamy tego linku, zjeżdżamy cały jeszcze bardziej na dół i jak widzicie tutaj pod, taki, pod tym filmem mamy tutaj właśnie taki ten guziczek i klikamy go. Zostajemy przekierowani na stronę gravitex kropka com, ale ja tutaj mam otworzoną, yy, czekajcie, ja mam otworzoną o tutaj w tym, yy, na tej karcie i bierzemy pobieranie. I tutaj yy, i klikamy nie dziękuję i kontynuuj pobieranie. I dobra, to się nam teraz pobiera, ale ja to anuluję, bo mam już to pobrane. I teraz przedstawię Wam, jak rozpakować i wszystko tutaj. Dobra, gdy już pobraliśmy właśnie y, tą, y, ten plik, otwieramy go. Dobra, tutaj otwiera nam się tutaj to. Te zdjęcie możecie zignorować, bo tu jest tylko taka dziewczyna. Klikamy tutaj C S G O Changer i tutaj Wam się odpala aplikacja C S, C S G O Changer, właśnie o to ta, ta aplikacja. Jak widzicie, tutaj co nie. I dobra, tutaj ja to anuluję, bo to się chyba mi pobiera teraz, więc ja tutaj klikam. Jak Wam się już to pobierze wszystko, czyli jak widzicie, jak mi tutaj wszystko, klikacie ten guziczek. Nie klikacie wcześniej, dopóki ten zielony, te obydwa zielone paski nie dojadą do, nie dojadą do końca. I posłuchajcie, mam też dla Was taką radę, że jeżeli pojawią Wam się na pulpicie takie pliki, takie jak folder Downloads, Flow, tutaj właśnie ten plik, bin, update i tutaj update versions, nie usuwacie tego, tych plików, ani nie wkładacie ich do na przykład folderu, bo inaczej będziecie musieli od nowa od-, zainstalować Skin Changera, więc nie polecam, bo ten właśnie, bo to się bardzo długo instaluje, mi się instalowało gdzieś z pięć minut, a więc dobra, gdy już mamy to wszystko zrobione, a tutaj klikam ten, ten guziczek, co kliknąłem, i tutaj pod, klikamy tutaj, żeby to się wszystko włączyło. Teraz czekamy, aż nasz Skin Changer się uruchomi, ale zrobię chwilowe cięcie, żeby was nie zamęczać tym. Dobra, cięcie było kilkusekundowe i dobra, jak już tutaj jest, już nam się program odpalił, tutaj nic nie zmieniamy, no możecie sobie poodhaczać te, te guziczki, ale one chyba nic tak nie dają i klikamy tutaj, żeby aktywować tego Skin Changera. Tylko uwaga, otwierają wam się tutaj w przeglądarce tutaj takie strony, więc musicie pozamykać je. Jak widzicie, ja już tutaj je wszystkie zamykam, że, bo się zaczęły pootwierać, prawda? No i dobra, to chyba było na tyle już w Skin Changerze i idziemy teraz do Counter-Strike'a. A więc dobra, słuchajcie, jak już będziecie odpalać już sobie Counter-Strike'a, już widzicie, mam tutaj odpalonego Counter-Strike'a, pojawi nam się takie tutaj te, te dwa takie okna. Tego okna nie zamykacie, bo to jest taka konsola jakby i klikamy ten oto tutaj przycisk i wszystko już jest gotowe i wszystko już jest zrobione, to co mieliśmy już zrobić. I teraz już możemy wejść po prostu już do Counter-Strike'a i tutaj wam zaraz pokażę jak, co i jak i tak dalej. Więc y, zrobię chwilowe cięcie, żeby zrobić pełen ekran. A więc dobra, słuchajcie, żeby już jesteśmy sobie w Counter-Strike'u i teraz żeby włączyć sobie Skin Changera, y, klikamy przycisk Home. Y, przycisk Home jest y, w tych po prawej stronie y, tutaj klawiatury i klikamy tutaj to. Jak widzicie, już tam mamy, pojawiło nam się tutaj ten Skin Changer i możemy sobie tutaj wybrać na przykład karambita. My sobie wybierzemy, dobra, y, musz, nóż motylkowy. Ym, tak, już nóż motylkowy tam się nam za, po, powinien zaraz zmienić. I my szukamy tutaj, zaraz, nie, coś mi się tutaj nie zmieniło, więc jeszcze raz spróbujemy. Motylkowy. Nóż nam się, jak widzicie, zmienił i szukamy teraz e, gradient. E, oj, coś nie pykło. Dobra, gradient. No i jak widzicie, e, nasz nóż się zmienił teraz i jak widzicie, e, mamy nóż gradient. I on jest podrapany, ale tam trudno. I jak widzicie, Skin Changer może wam pozwolić, że macie właśnie takie skiny wszystkie za darmo i to jest naprawdę bardzo fajne. Ja na przykład, jak widzicie, mam tutaj um, U S P zabójstwo potwierdzone. Ale to znaczy, że ja, ja tak mówiąc szczerze, to ja gram sobie częściej na skinów, które kupiłem i po prostu korzystam z Skin Changera po prostu tylko, żeby po prostu widzieć nóż, no, po prostu widzieć noże. A więc dobra, mam nadzieję, że poradnik wam się podobał i zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, ale na tym mi to tak niezbyt zależy, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku, kolejnym poradniku. Trzymajcie się, cześć, do zobaczenia. A więc słuchajcie, ziomeczki, mam jeszcze dla was taką wiadomość, że te skiny widzicie tylko wy i nikt już, nikt oprócz was tych skinów nie, nie bierze, no bo jeżeli by inni gracze to widzieli, to byłoby ingerowanie w pliki gry, a Valve by dało za to bana, a przy okazji jeszcze za to, za Skin Changera bana nie dostaniecie, ponieważ tylko wy widzicie te skiny, jeszcze raz wam tam mówię to, co nie. Dobra, to by było na tyle. To była taka jeszcze taka ciekawostka, bo wiele ludzi się tam jeszcze pyta, czy dostanie za to bana i tak dalej, i tak dalej. Dobra, trzymajcie się, cześć. Już teraz.